Howdy! Witam i wróciłem. No, nie widziałeś nigdy gościa, który ma dwie pary to znaczy dwa gryzli. Chcesz iść? Tu. Ze mną. O. Hej Sans. Siema Sans. Hej, hej Sans. Czy czasami tutaj nie jadłeś się na kilka minut temu? Śniadanie jadłem half and ho. Godzinę? Chyba miałeś na myśli brunch. <laughs> Dobra, usiądźcie. Nawet tu dali dwa krzesła. Ups, uważaj, gdzie siedzisz. Czasami jest tak głupi, że stawić. Okej. Co chcesz? Frytki czy burger? Burgery. To znowu. Ej, Gryf, daj nam dwa razy burgera. Więc, co będzie na moim bracie? Nie, oczywiście, że jest fajny. Zawsze coś śpiewa pod prysznicem. Piosenkę. Okej. Chcesz ketchup? Nie. Wiedzy dla mnie. Słuchaj. Nie. Do kwestii twarzy. Ale oczywiście go nie wpuścili. Aha. Och, tak. Mam ci muszę o jedno zapytać. Czy zaczynasz się o gadających kwiatkach? To już wiesz o tym. I hope. Coś tam mówi, to ciągle ciągle. What? Co takiego? No, że Papyrus to, że jest wspaniały. Coś tam. Ktoś mi mówi, że Gaster komunikuje się tak ze swoim, z Papyrusem, bo to jeden co może utrzymać z kimś kontakt. Okej. Super.
Muszę zebrać trochę więcej kasy. Ach, dobrze. Nawet nowe okienka są. Coś tam jest. Old info. To jest nam 10. Dobra, jedziemy. Wow. Niestety w tym slajdzie nie da się zdobyć Proitema ani tego fartu kochany, bo oni mają te. Hej, to będzie fajna zabawa.
Biorę ciasto stąd. To chyba są te echo kwiaty. Tutaj chyba nie muszę mówić easter eggu, że to był Gumer Kid. Gunner Kid. <gasps> Wiadomo, co muszę robić. No nie. No dobrze. Nie wiem, jak to zrobić, żeby pozbyć tego Gastera. Gaster, Blaster, Master. <clears throat> Nie wiem, muszę chyba stawić tych.
No co chcesz? Tak, widziałem. No idź już, Monster Kidzie. Chwila. Sprawdzę, czy nie ma nic. Dobra. Zakończę tu odcinek. Na razie. Cześć.